Cześć, jesteśmy Team Ekipowicze i chcemy Wam przedstawić naszą grę. Gra nazywa się Wieża Dwuświata. Jest to gra planszowa kooperacyjna. Może w nią grać od 2 do 6 graczy. Celem gry jest pokonanie wszystkich przeciwników i utrzymanie wieży. Gra zawiera jedną planszę, 45 kart wieży, 28 kart skarbów, 39 przeciwników, sakiewkę na żetony, 6 murów, 6 wież, jedną kostkę i instrukcję. Tura każdego z graczy składa się z czterech faz. Zagrywanie kart i zdobywanie trofeów, dobieranie skarbów na rękę, przesuwanie potworów, umieszczanie potworów. Zaczynając grę, każdy z graczy otrzymuje 5 kart wieży na rękę. Losujemy dwa potwory z woreczka. Najpierw jeden i rzucamy kostką. Umieszczamy go na polu trzecim w lesie. Z drugim zrobimy to samo, tylko umieścimy go tam, gdzie wylosuje nam kostka. 3. No to też na las. Naszym zadaniem jest nie dopuścić, żeby potwory zniszczyły wieżę. Z moich kart wieży mogę użyć niebieskiego bohatera i odjąć jedno życie hordzie dezerterów. Wtedy obracam znacznik z dwójki na jedynkę. Karta idzie na stos odrzuconych. Potwora jeszcze nie pokonałem, bo ma 2 punkty i trzeba mu jeszcze jeden cios zadać. Potwory teraz przesuwają się o jedno pole do zamku. Na początku rzucam kostką i umieszczam znów potwora na planszy. Później rzucam jeszcze raz kostką i umieszczam drugiego potwora. Później rzucam jeszcze raz kostką i umieszczam potwora. Następny gracz musi zrobić to samo, czyli pokonać przeciwnika. Jeżeli pokona potwora, bierze jedną kartę skarbu, a potwora bierze jako swoje trofeum. Jeżeli potwór zbliży się do wieży, to w następnej rundzie burzy jedną ściankę muru. Traci przy tym jedno życie. Jeżeli dostanie się do środka, może zniszczyć jedną wieżę.
Tym ostatnim punktem zniszczył wieżę i przy okazji zniszczył siebie. Jeżeli potwór ma dużo punktów życia, będzie chodził jak wskazówka zegara i niszczył wieżę. W tej strefie potwora może pokonać tylko bohater. Jeśli potwory pierwsi zniszczą wieżę, to przegrywamy. Jeżeli pokonamy wszystkie potwory z woreczka i przy tym nie zniszczy nam się wieża i mur, my wygrywamy. Na końcu, jak my wygraliśmy, podliczamy punkty i ten, kto wygra, zostaje mistrzem wież dwuświata. A jak liczymy punkty, to liczymy największą ilość punktów na każdym potworze. Jest to gra, która wymaga współpracy. Trzeba szybko reagować i myśleć. Uczy strategicznego myślenia. Dziękujemy za uwagę.